Pora na kolejny dział, tym razem dynamika. I pierwszy temat w tym dziale to jest pierwsza zasada dynamiki Newtona, która nazywa się także zasadą bezwładności. Zanim przejdziemy do tej pierwszej zasady dynamiki, przypomnijmy sobie, czym się wcześniej zajmowaliśmy. Nauczymy się teraz skutków, jakie niesie ze sobą działanie siły, jak siła wpływa na ruch. A wcześniej mówiliśmy także, że siła jest miarą oddziaływań. To, to był pierwszy temat chyba w tej książce. Jak rozciągaliśmy na przykład gumkę, to im bardziej rozciągasz gumkę, tym większą siłę musisz przyłożyć. To jest właśnie ta miara oddziaływań. Tam chyba akurat nie mówiłem z gumką, tylko ze sprężyną, ale to akurat nie ma znaczenia. Sprężynę jak próbujesz jeszcze bardziej rozciągnąć, no to większy opór stawia, musisz większą siłę przyłożyć, żeby rozciągnąć sprężynę. Jak ja sobie to obrazuję? Dlaczego siła jest miarą oddziaływań? Im mocniej uderzysz, tym mocniej cię ręka zaboli. To jest też taki wniosek. Pamiętacie, że do pomiaru siły służy siłomierz. Siłę podaje się w jednostkach zwanych newtonami. I też mówiliśmy o statycznym i dynamicznym skutku oddziaływań. Jak była na przykład ta plastelina, że zgnietliśmy plastelinę, to odkształciła się, czyli był skutek plastyczny i o, piłka kopnięta do nogi. Jak kopniesz piłkę do nogi, to najpierw się wgniata, więc jest skutek statyczny i następnie piłka leci, więc jest skutek dynamiczny. To sobie pewnie przypominacie teraz, jak zacząłem wam to nakreślać. Były jeszcze inne skutki z magnesami na przykład, albo grawitacyjne z planetami, z łukiem jak strzelasz, cokolwiek, ale najbardziej pewnie kojarzycie ten przykład z piłką nożną, że jak się kopnie. Dobra, to było to. Później mówiliśmy sobie o tym, że na ciało jak działają różne siły, to mogą się te siły równoważyć, bo na przykład w lewo działa sto i w prawo działa sto. To były te zadania, które liczyliśmy wtedy. Narysuję sobie. Patrz, do tego ciała jest przyłożona siła, która ma długość dwóch centymetrów w prawo i do te, tutaj w lewo jest przyłożona jedna siła, co ma jeden centymetr i druga siła, co ma jeden centymetr. No to teraz już pewnie pamiętacie, jak to się robiło. To jest łatwa rzecz. Po prostu ta siła odjąć te dwie. I jeżeli ta miała dwa centymetry, ta ma centymetr, ta ma centymetr, więc te razem dwa mają dwa centymetry, no bo ten ma centymetr i ten ma centymetr, no to mają razem dwa. Ten ma dwa w prawo, dwa w lewo. Masz dwa centymetry w prawo, dwa centymetry w lewo, więc sila wypadkowa wynosi zero. Jak sila wypadkowa wynosiła zero, no to to się nazywało, że to są siły równoważące się.
Siłę wypadkową też już pamiętacie, jak się właśnie robiło, no to było przypomnienie. Siła wypadkowa to taka siła, która zastępuje działanie kilku sił działających na ciało. Czyli to, co w głowie wam teraz opowiadałem, że te dwie razem sumuję i potem od tych dwóch odejmuję to i wychodzi zero, to ja od razu robiłem siłę wypadkową w głowie. Wynik wyszedł zero, to znaczyło, że te siły się równoważyły. Ok, i teraz tak. W tym temacie oni przypominają tą zasadę, jak się dodawało siły o tym samym kierunku, albo jak się dodaje siły o przeciwnym kierunku. Chodzi, właśnie, sorry, nie, nie kierunku, tylko zwrocie. Bo pamiętacie, że kierunek to jest to, ale zwrot może być w lewo albo w prawo. Więc zrobię tak jak oni. No tutaj właściwie, dobra, zrobię inaczej. Mam tak. Mam ciało, które ma kształt skrzyni sześć, sześciennej i na to ciało działa tutaj siła w prawo półtorej centymetra, jeden centymetr i dwa centymetry. Oczywiście siła nie ma, nie ma czegoś takiego, że siła wynosi dwa centymetry, to byłoby źle. To jest dla uproszczenia dla Was mówię, żebyście pamiętali, że jak będziecie mieli rysunek i nie będzie podpisane, ile ta siła ma, no bo czasami będzie podpisane, że ta ma na przykład sto pięćdziesiąt, ta ma pięćdziesiąt, a ta ma dwieście. Sorry, ta ma sto. Ta ma sto pięćdziesiąt, ta ma sto, a ta ma dwieście. Oczywiście to nie znaczy, że jeden centymetr zawsze ma sto newtonów, bo tak tu przyjąłem, że jeden centymetr to jest sto newtonów. Zapomnijcie o tym, to jest po prostu taki przykład. Może być tak, że jeden centymetr będzie miał dwa newtony, jeden centymetr będzie miał pięćdziesiąt. Musicie uważnie patrzeć. Jeżeli siły nie będą podpisane, to przykładasz linijkę i sobie mierzysz, ile ma. I masz, no, no to ma dwa centymetry, to ma centymetr, to ma półtorej. Więc ile będzie łącznie? dwa centymetry, dodać jeden centymetr, dodać półtorej, trzy, cztery i pół centymetra. To nowa siła, która powstanie, ona powstanie w wyniku dodawania tych wszystkich sił. Dodajemy je, dlatego że one są wszystkie w tą samą stronę. Będzie wynosiła cztery i pół centymetra. Widzicie, cztery i pół centymetra ma siła wypadkowa. Oczywiście, gdyby podali liczby, no to piszesz, że siła wypadkowa moja wynosi F jeden dodać F dwa dodać F trzy. No i podpisujemy teraz, że to jest sto pięćdziesiąt dodać sto dodać dwieście i wychodzi czterysta pięćdziesiąt newtonów.
Co my tak naprawdę zrobiliśmy? No dodaliśmy tę siłę, zobacz. Ta miała półtorej centymetra, wziąłem ją. Ta miała centymetr, wziąłem ją. I ta miała dwa centymetry, też ją wziąłem. I w wyniku zsumowania tych trzech powstała nowa, która ma cztery i pół. O taka. Nie musisz tego robić. Ja to spe-, specjalnie przerysowałem, bo w podręczniku to jest. Co będzie, jeżeli siły będą w przeciwne strony? No to tu mieliśmy. Jak będziesz miał, załóżmy, że teraz trochę inny przykład zrobię. Dwie siły działają w prawo, F jeden, F cztery i dwie działają w lewo. No to jak będziesz robił sumę sił, które mają przeciwne zwroty, no to musimy po prostu wziąć najpierw te dwie. Patrz, one miały półtorej centymetra i dwa centymetry, czyli ta ma półtorej centymetra, ta ma dwa centymetry. No to razem ile będzie w prawo? Razem w prawo będzie trzy i pół centymetra. Dobra, możesz sobie przerysować rysunek krok po kroku, co robisz. I zobacz, że wyszło, możesz narysować, że wyszło ci trzy i pół centymetra. To jest siła jeden cztery. Dlaczego się tak nazywa? Bo dodałem siłę jeden i cztery. A teraz te dwie mogę też załatwić. Te dwie mają po jeden centymetr, więc nowa siła będzie miała dwa centymetry w lewo. Ona jest tu przyczepiona w środku. To jest siła dwa trzy. Spoko. No bo dlaczego się nazywa dwa trzy? Bo wziąłem dwójkę i trójkę. A teraz te dwie załatwiam ze sobą. Tu jest w prawo trzy i pół, w lewo jest dwa. No to trzy i pół w prawo, dwa w lewo, no to muszę odjąć od siebie, wychodzi półtorej. I rysuję nowe ciało. W sensie to jest to samo ciało, tylko teraz rysuję siłę wypadkową. I wyszło półtorej centymetra i to jest siła wypadkowa. Można ją nazwać F W, albo można pisać, że to jest F jeden, dwa, trzy, cztery. Dlaczego jeden, dwa, trzy, cztery? No bo zsumowałem wszystkie już siły, jakie były. I ci to też zaliczą. Po prostu pamiętaj, żeby dodawać albo odejmować i tyle. Dobra, ale co będzie? Ja wam takiego zadania nie dam, ale moglibyście mieć w liceum. Co będzie, jak będą siły, które będą miały różne kierunki? Zobacz, będziesz miał na przykład klocek sześcienny i będzie siła jedna przyczepiona tu. Ona będzie wynosić dwa centymetry. I tu będzie przyczepiona siła, która będzie miała dwa centy-, e, trzy, dwa i pół centymetra, albo trzy weźmy. Słuchaj, i poproszę cię, żebyś je dodał. No tego czegoś nie mieliście i nie będę od was wymagał, ale jest taka metoda, która nazywa się metodą rownoległoboku. Dlaczego ona się nazywa rownoległoboku? Bo tworzysz równoległobok. Słuchaj, bierzesz tą siłę, przesuwasz ją tutaj. Czyli ty bierzesz te dwa centymetry Przesuwasz tu. To jest F jeden. I tą bierzesz, przesuwasz tu. I wyszedł ci równoległobok. To były tak zwane linie pomocnicze. E, I teraz nowa siła wypadkowa zastępująca te dwie będzie taka. Początek ma tu, koniec ma tu. To jest siła wypadkowa. Czyli łatwe. Zapamiętaj, jak będziesz miał dwie siły w różnych kierunkach, to nie robisz takiego dodawania albo odejmowania, tylko bierzesz ręką, przesuwasz sobie, tworzysz równoległobok i początek jest tam, gdzie początek obu, a koniec jest tam, gdzie koniec obu. I to jest ta metoda równoległoboku. Teraz słuchajcie, teraz tak. Jest jeszcze metoda łańcucha wektorów. Ją się stosuje, jak jest więcej sił. Zaraz podam przykład. Masz sześcian albo skrzynię po prostu drewnianą. Jedna siła jest tak, trzy centymetry. Druga siła jest tak, dwa centymetry. Muszę sobie zapisać, żebym nie zapomniał. A trzecia siła jest tak, półtorej centymetra. I poprosili cię, żebyś je zsumował. Ale podali kolejność, jaką chcieli. Chcieli taką kolejność. No to słuchaj, bierzemy tą. Zostawiamy ją w tym miejscu. Biorę tą siłę. Ona jest cały czas w tym samym miejscu, jej nie ruszyłem. Dodaję teraz F dwa. Biorę, patrz, F dwa tak. Czyli punkt zaczepienia przesuwam do tego, a koniec, rozumiecie, o co chodziło? Tak jest. Czyli tu będzie dwójka w ten sposób. Tu jest F dwa. Wiem, że trochę słabo widać, bo najechało. Tu jest F dwa, bo przesunąłem i teraz jeszcze dodaję F trzy. F trzy biorę i przesuwam do tej końcówki, czyli tu. Tylko patrzcie, jak one było. One było skierowane pod tym kątem. To jest F trzy. Jeszcze raz, żeby było lepiej widać. Biorę F dwa, e, sorry, biorę F jeden. Do F jeden doczepiam F dwa. I jeszcze doczepiam F trzy Widzieliście? O to w tym chodzi. Gdyby użyli innej kolejności, gdyby użyli na przykład, że chcą tak, żebyś zrobił. Jak chcą taką kolejność, to znaczy, że najpierw bierzesz dwójkę, do dwójki doczepiasz jedynkę. Czyli patrz, bierzesz dwójkę, zostawiasz, jedynkę doczepiasz i trójkę doczepiasz na samym końcu. Musisz patrzeć uważnie, jak jest, ale to będziecie mieli jeszcze w liceum, więc się nie przejmujcie. Tego nie musicie u mnie umieć. Łańcuch, metoda łańcucha wektorów używa się, jak jest więcej niż dwie siły. Jak są dwie siły, to polecam metodę rownoległoboku, bo metoda trójkąta też jest, ale metoda trójkąta niektórym się myli, bo patrz, bierzesz F jeden, to było F jeden i doczepiam F dwa. I one razem tworzą siłę wypadkową F W. Ona krzywo wyszła dlatego, że nie wziąłem odpowiedniego nachylenia. Zobacz, F dwa musi być, tak? F jeden i teraz F dwa, patrz. I tu jest F dwa i, i tu jest F W, czyli wynik metody trójkąta i metody równoległoboku jest dokładnie taki sam. Ale polecam równoległobok stosować, przynajmniej się nie walniecie. No dobra, i przejdźmy teraz do pierwszej zasady dynamiki Newtona, czyli zasady bezwładności. Zrobię to po swojemu. Słuchajcie, taki przykład. Załóżmy, że masz klocek i teraz patrz, na ten klocek nie działają żadne siły. No to skoro na niego nie działają żadne siły, a on sobie stoi na stole, oczywiście pomijamy to, że on naci- że działa na niego siła grawitacji, która go dociska do stołu, stół, jak on naciska na stół, to stół go odbija do góry. Zapomnijcie o tym, to jest niepotrzebne. Mówię o siłach działających w prawo i w lewo. Nic nie działa w prawo i w lewo, to znaczy, że on się nie będzie ruszał. Ok, to jest pierwsza rzecz. A teraz druga sytuacja. Wyobraź sobie, że ten klocek jedzie po powierzchni. Jedzie sobie ze stałą prędkością, na przykład dziesięć kilometrów na godzinę. Skoro jedzie ze stałą prędkością dziesięć kilometrów na godzinę, to znaczy, że coś tam musi go napędzać, tak? Jakaś siła jedna. Na przykład wyobraź sobie, że to jest rowerzysta. Żeby rowerzysta jechał ze stałą prędkością, no to musisz pedałować, bo wieje w ciebie wiatr i rower, koła ocierają o jezdnię, czyli działa na ciebie siła tarcia i siła oporu powietrza, a to, co cię napędza, to jest siła pochodząca z twoich nóg siła napędzająca, która na przykład wynosi, ma długość dwóch centymetrów, siła tarcia ma jeden centymetr i siła oporu powietrza, którą można narysować nad ciałem, ma też jeden centymetr. To nie znaczy, że te... Patrz. Jaki tu jest wniosek? Skoro ta ma dwa centymetry, ta ma centymetr i ta ma centymetr, czyli wypadkowa jest zero, tak? Czyli to są siły równoważące się. Ale to nie znaczy, że on będzie stał w miejscu, bo ten rowerzysta jedzie dziesięć kilometrów na godzinę. On utrzymuje stałą prędkość dzięki temu, że pedałuje, czyli napędza rower. Hamuje go troszeczkę powietrze i tarcie, ale on na tyle skutecznie, na taką siłę wkłada w pedałowanie, że ta siła równoważy się z tymi dwoma. Dzięki temu on może się cały czas poruszać ze stałą prędkością. Czyli jaki jest wniosek? Bo to jest pierwsza zasada dynamiki Newtona, to co wam powiedziałem. Teraz patrz. Dyktuję zasadę. Jeżeli na ciało nie działa żadna siła, może inaczej, jeszcze, czas start. Jeżeli na ciało nie działają żadne siły lub działające siły się równoważą, to ciało pozostaje w spoczynku lub porusza się ruchem jednostajnym prostoliniowym. No i na tym przykładzie, jakbyś zapomniał definicji i sobie narysujesz klocek, który stoi w miejscu i nic na niego nie działa, no to znaczy, że dalej stoi. I coś, co jedzie ze stałą prędkością, V constans, to jest taki symbol, constans oznacza stały. Jeżeli porusza się ze stałą prędkością, no to w sensie działające siły się równoważą, dlatego porusza się ze stałą prędkością. A teraz druga sprawa. Przecież gdybyś miał ten klocek, który stał w miejscu i byś przyłożył do niego siłę w prawo dwa centymetry i siłę drugą byś przyłożył w lewo też dwa centymetry, to on będzie się ruszał czy nie? No nie, dalej będzie stał w miejscu. I teraz mamy pełną zasadę, teraz dopiero powinienem ją przeczytać. Jeżeli na ciało nie działają żadne siły, to był ten klocek, na którym nie były żadne siły, lub działające siły się równoważą, to ciało pozostaje w spoczynku, prędkość jest zerowa, lub porusza się ruchem jednostajnym prostoliniowym. Łatwo zapamiętać. Czyli dwie sytuacje, kiedy nie ma sił, ciało może stać i w sumie mogłoby jechać tak bez końca, a to jest niemożliwe do osiągnięcia, no bo ciało jak jedzie, to zawsze są jakieś opory, bo cząsteczki uderzają i hamują, albo podłoga. Więc ten przykład jest niemożliwy do realizacji, chyba że w kosmosie.
Jakbyś w kosmosie napędził statek, na przykład do dziesięciu kilometrów na sekundę, to on cały czas poruszałby się w kosmosie z prędkością dziesięć kilometrów na sekundę. Nie musiałbyś używać silników, mógłbyś je wyłączyć. Więc to, że na filmach pokazują, że on ma odpalony silnik, to jest, to jest niepotrzebne. Odpala się silnik tylko wtedy, żeby zmienić kierunek albo zmienić, no, ustawienie po prostu, tak? Żebyś na przykład nie, nie walnął w planetę drugą, jak będziesz leciał bardzo długo. Czyli jeżeli stoisz w miejscu, w spoczynku i nie działa na ciebie nic lub siły się równoważą, albo kiedy się poruszasz ze stałą prędkością i nic na ciebie nie działa, to jest akurat nieosiągalne, lub działające siły się równoważą, to pozostajesz, poruszasz się ruchem jednostajnym prostoliniowym i to jest pierwsza zasada dynamiki Newtona. Oni tam podają przykład z krążkiem lodowym, z krążkiem hokejowym na lodzie. Krążek hokejowy koniec końców i tak na lodzie się zatrzyma, ale gdyby, gdyby nie było tarcia, to ten klocek nigdy by, nigdy by się nie zatrzymał. Wyobraź sobie tak, że rzuciłeś go w kosmos i on cały czas leci z taką prędkością, jaką go rzuciłeś, bo tam nie ma cząsteczek, które by go hamowały. A jak jest, to, to niewiele. Okej, to to. Chyba to już powiedziałem kilka razy, ale jeszcze raz. Pierwsza zasada dynamiki Newtona nazywa się też zasadą bezwładności. Takie pytanie mogłoby paść. Dobra, co to jest bezwładność? Słuchajcie, bezwładność to ja nazywam niechęcią do zmiany. Jakbyś wczytał się w bardzo profesjonalną regułkę, no to zapraszam, poszukaj sobie na internecie. W skrócie, bezwładność to niechęć do zmiany. I teraz podam przykład. Jeżeli siedzisz na fotelu, to po prostu siedzisz i nie chce ci się ruszyć. Żeby cię ruszyło, to musiałaby zostać przyłożona jakaś siła, tak? Albo ty musiałbyś się jakąś siłą odepchnąć, albo ktoś musiałby cię wziąć za rękę. Czyli jeżeli nic na, no, ciało pozostaje w, w tym miejscu, w którym było wcześniej, ono nie chce się ruszyć. To ta rzecz. Inna sytuacja. Wyobraź sobie, że siedzisz teraz w samochodzie, który jedzie z prędkością... Albo nie. Załóżmy, że siedzisz w samochodzie, który stoi w miejscu i teraz ten samochód ruszył. No to czujesz, że cię wcisnęło w fotel. Dlatego, że twoje ciało chciało zostać w tym miejscu, w którym było wcześniej, ale samochód ruszył. Więc fotel tak naprawdę ciebie uderzył w plecy. To tak samo jak stoisz w autobusie. Jak stoisz w autobusie i autobus rusza, to twoje ciało nadal chciałoby pozostać w tym miejscu, w którym było. Dlatego czujesz takie szarpnięcie w tył jakby, bo autobus jedzie w przód, A ciało chciało pozostać w tym miejscu, w którym było, dlatego masz uczucie, jakbyś leciał w tył. Natomiast jak na przykład autobus już jedzie i jedziesz z nim z prędkością na przykład trzydziestu kilometrów na godzinę i nagle autobus gwałtownie hamuje, to twoje ciało nadal chciało mieć prędkość trzydzieści kilometrów na godzinę. Więc cały autobus zatrzymał się, a twoje ciało nadal chciało lecieć z tą samą prędkością. Dlatego czujesz, że cię rzuciło do przodu. To tak jak mówiłem wtedy z tymi wypadkami, tak? Jak jedzie samochód sto na godzinę i nagle walnął w drzewo i ktoś wypadł przez okno, no to ciało mogło przelecieć jeszcze no, z kilkadziesiąt, kilkaset metrów nawet, to zależy od warunków, jak to było. Ale to jest właśnie ta bezwładność. Ciało chciało mieć sto kilometrów na godzinę, samochód się zatrzymał, ale ciało chce nadal lecieć. Ono jedzie, leci z prędkością stu na godzinę. Pomijając to walnięcie w szybę, gdzie powoduje hamowanie. Czyli to jest właśnie bezwładność. Mam nadzieję, że te przykłady zapamiętaliście jakoś, bo być może będzie prośba, zaznacz przykłady, w których występują siły bezwładności. No to te, co opowiadałem. Autobus ruszający z miejsca, autobus hamujący, człowiek siedzący na fotelu, on nie chce się ruszyć, więc ktoś musi przyłożyć siłę, żeby go ruszyć. I jaki wniosek jeszcze jest? Im większa masa, tym większa bezwładność. To można sobie właśnie wyobrazić osobę grubą, która siedzi na krześle. I ją jest ciężej ruszyć z miejsca niż osobę szczupłą. Trzeba więcej siły przyłożyć, dlatego że masa jest miarą bezwładności. To to. Jak jest e, informacja w podręczniku? Bezwładność to cecha, która sprawia, że ciało, które jest w spoczynku, chce w spoczynku pozostać, a ciało, które porusza się ruchem jednostajnym prostoliniowym, chce dalej, nadal poruszać się w taki sam sposób. Czyli te dwie sytuacje, które opisałem. Siedzisz na krześle, ktoś ci musi ruszyć, bo ci się nie chce. Albo jak już stoisz w autobusie, on rusza, to chciałeś zostać w tym miejscu, w którym byłeś, a autobus ruszył, więc ci ucieka spod stóp, masz wrażenie, że jesteś szarpnięty w tył. A jak, autobus, jak jedziesz z autobusem już pięćdziesiąt na godzinę na przykład i autobus hamuje, wszystko się zatrzymuje poza twoim ciałem, twoje ciało chciało mieć nadal pięćdziesiąt, dlatego musisz się trzymać, bo inaczej polecisz. Yy, obserwacja bezwładności, no to były właśnie te przykłady. Widziałem taki przykład kiedyś z filmik. Yy, tir przewoził rurki, to z, z Chin jest filmik. On jest, on nie jest dostępny na tych zwykłych tych YouTubach, dlatego że jest drastyczny. Jedzie ten tir i on przewoził bardzo długie rurki cienkie.
I ten gość tu zorientował się, że, auto, że pociąg jedzie, on, on po prostu był zagapiony. Zobaczył, że pociąg jedzie, tiry mają bardzo mocne hamowanie. Ten tir, on go zobaczył, że ten pociąg jedzie, zatrzymał gwałtownie samochód, ale te rurki chciały mieć dalej pięćdziesiąt na godzinę i one po prostu wyleciały przez kabinę. No i gościa nie było. To było też obserwacja bezwładności. Tam w książce macie mniej drastyczny przykład, po prostu, że wyrwało się bokiem coś, co się montuje chyba na ulicach. Nie wiem, jak to się nazywa. Po prostu sprzęt musi być bardzo dokładnie zamocowany. Widziałem też jakieś inne sytuacje. Jechał koleś z, z bardzo długą drabiną, to na żywo akurat widziałem. Jechał samochód z przyczepą. Nie umiem rysować, ale dobra. Jak to narysować? Była przyczepa. Odkryta. Dobra, mogłem trochę większy ten rysunek wykonać. Jechał samochód z odkrytą przyczepą. Miał bardzo długą drabinę położoną w ten sposób na, na tam po przekątnej. I jak on brał skręt, to ta drabina z, z tamtej strony po przekątnej zmieniła stronę na tamtą i minus był taki, że ona bardzo dużo wystawała i nie była oznaczona chorągiewką, a powinna być czerwoną chorągiewką oznaczona. I ona tak naprawdę mogła kogoś zabić z przechodniów, bo właściwie oni stali na przejściu dla pieszych, a ten samochód skręcał. Jak ta drabina się ruszyła, to ona mogła zgarnąć kilka głów po prostu. Bo nie był zabezpieczony i nie był oznaczony. Więc to akurat przykład z tego, jak ja szedłem po ulicy. Inny przykład bardzo fajny. Z butelką. Słuchajcie, jest sznurek. Tu zamocowany do butelki. Tu jest butelka. Tu jest korek i tu też jest sznurek. Czyli tu masz sznurek i tu jest sznurek. I jeżeli będziesz powoli ciągnął ten sznurek, to to się urwie. Bo to jest zamocowane do sufitu. To się urwie. A gdybyś wziął, przyłożył siłę i bardzo mocno ruszył, to ten sznurek by się urwał. To jest związane właśnie z tą bezwładnością, bo słuchajcie, butelka oczywiście była pełna wody. Ta woda stanowiła bezwładność, tak? No bo masa, im większa masa, tym większa bezwładność. Więc jeżeli mocno szarpniesz sznurek szybko, to tu się sznurek urwie, dlatego że ta masa jakby wchłonie tą siłę, tak? Jakby jak ty mocno szarpniesz, to zanim ten efekt dojdzie do tego sznurka, to zdąży się ten urwać. A jak będziesz powoli nacią- ciągał, ciągnął, to ta siła będzie powoli się przemieszczała do sznurku i w końcu tutaj popęka. I tu się urwie. Czyli jak powoli będziesz ciągnął ten sznurek, to ten się urwie. Jak będziesz szybko ciągnął ten sznurek, to on się urwie. Takie pytanie mogło być też na sprawdzianie. Bo masa butelki jest na tyle duża, że przeciwstawia się szybkiej zmianie prędkości, w tym wypadku wytrącenia ze stanu spoczynku butelki w wyniku ciągnięcia sznurka. No i to, to tyle. Tak pociągi przecież też ruszają. Co prawda pociągi mają takie metalowe te, wiecie, widzieliście to pewnie. One się tak zaczepiają tymi metalowymi. Pociąg powoli rusza, żeby każdy skład stopniowo napinał się, bo gdyby lokomotywa chciała gwałtownie ruszyć, to te pierwsze, co lokomotywa jest przyczepiona do pierwszego wagonu, mogłoby po prostu puścić, chociaż to jest i tak pewnie mało prawdopodobne, bo one są zaczepione chyba, oprócz tego jeszcze są kilkoma rzeczami zaczepione, nie pamiętam, bo nie jestem motorniczym ani tym kolejarzem. Możecie się kogoś spytać, kto pracuje na kolei. A jak ktoś pracuje na kolei, na kolei, może zostawić komentarz, jak to jest. Pociągi powoli ruszają, żeby się te pierwsze nie zerwało. On powoli rusza, żeby każde, każdy wagon, a jest ich na przykład pięćdziesiąt, żeby powoli, no, nie doszło do przeciążenia. To by było na tyle w tym temacie. Sorry, że taki długi, ale dzięki za oglądanie.